Afera na całą Polskę. Jeśli posiadasz WIBOR w racie, jako pierwszy publikuję jego usunięcie z raty. W 2021 roku mBank podpisał umowę kredytu na zakup działki w kwocie 901 tysięcy złotych. Raty miały być równe, natomiast obarczone były zmiennym oprocentowaniem składającym się z marży oraz WIBOR-u. Marża była stała, 2,55. WIBOR w kolejnych ratach wzrósł do ponad 6%, powodując, że ta rata była dwukrotnie wyższa. Sprawa trafiła do sądu, który wydał postanowienie 4 września 2024 roku o wyrzucenie WIBOR-u z raty i pozostawienie części stałej marżowej, powodując, że rata jest niższa o ponad 4000 zł. Bank zażalił to postanowienie, natomiast sąd apelacyjny oddalił je, uprawomacniając tym samym obniżenie raty o ponad 4000 zł. Pomagam analizować takie umowy bezpłatnie oraz obniżać raty kredytów. Mariusz Pilarz.